Życzę wam prawdy, dobra i piękna. Żeby to całe wasze życie było takie piękne, jak ta dzisiejsza noc.
Życzę wam, żebyście mieli dobrą pogodę.
Życzę bardzo, bardzo, bardzo dużo pieniędzy.
Pieniądze szczęścia nie dają, ale trzeba je mieć. Bo po pierwsze, w szczęściu nie przeszkadzają, a po drugie,
Miłujcie się, tak jak Chrystus umiłował Kościół.
Choć są to tylko wybrane elementy taśm z filmu Wojtka Smarzowskiego Wesele, to przekaz, a raczej dwa przekazy wydają się być oczywiste. Miłość i pieniądze. Dwa elementy życia człowieka, które na ogół ze względu na swoją naturę są ciężkie do pogodzenia, lecz nie niemożliwe. I oczywiście poza tymi dwoma elementami istnieje też sama pogoda, która choć może wydawać się elementem bezwartościowym, to w kontekście samego filmu nabiera to nowego znaczenia. Jednak pozostając przy samych taśmach, czy po prostu elementach, czy fragmentach imitujących kamerę, jest to wizualny element filmu Wojtka Smarzowskiego, który jest kontynuowany w całej jego filmografii, lecz poza samymi taśmami samo Wesele ustanowiło też pewnego rodzaju filary, które podobnie pojawiają się w kolejnych filmach tego reżysera. A takimi oczywistymi filarami są stosunki z Kościołem, z funkcjonariuszami policji, polska zaściankowość oraz peerelowskie zacofanie wynikające z natury poprzedniego ustroju, ale też elementy historyczne, czasami niepewne, stanowiące pewnego rodzaju podwaliny dla samych bohaterów, którzy bardzo często starają się na nie powoływać. I tak można powiedzieć, że Wesele stanowi pewnego rodzaju początek dla filmografii Wojtka Smarzowskiego, ustanawiające pewnego rodzaju podwaliny, lecz poza tym Wesele jako film, czy też dzieło kulturalne, w naturalny sposób jest kojarzone z Weselem Wyspiańskiego, które znowu starało się opisywać problematykę narodu polskiego oraz to, co miało go spotkać w przyszłości. Lecz Wesele Smarzowskiego nie jest adaptacją dzieła polskiego pisarza, a raczej dziełem kulturalnym, które jest oparte na podobnym szkielecie kulturowym, z jakim mieliśmy do czynienia w wspomnianym dziele Wyspiańskiego. Jako że dzieło Smarzowskiego jest dziełem filmowym, dużo bliżej jest mu do filmu Andrzeja Wajdy, będącym adaptacją powieści polskiego pisarza. Jednak podobnie jak w samym dziele Wyspiańskiego, tak samo dzieło filmowe Wajdy jest oddalone od filmu Smarzowskiego, gdyż zostało one osadzone w pewnym specyficznym kontekście historycznym, które ciężko jest odnieść do kontekstu filmu Smarzowskiego. Jednak będąc upartym i starając się znaleźć pewne cechy wspólne między obydwoma dziełami, jedną taką cechą wspólną może być symbolika. I nie chodzi tutaj o przeniesienie symboliki jeden do jednego, a raczej samo granie elementem, jakim stanowi symbolika. I tak w dziele Wajdy symbolika jest przedstawiana z jednej strony poprzez samych bohaterów, czy to chochoła, kolejne zjawy nawiedzające bohaterów, lub też tak często podnoszony w kulturze masowej złoty róg. W filmie Smarzowskiego, choć będącym osadzonym w nowym, postmodernistycznym kontekście, wciąż mam do czynienia z silnym elementem symbolizmu. Od małych elementów zaczynając, takich jak koszulka jednego z piłkarzy Orłów Górskiego noszoną przez jedną z postaci, przez wymowne sceny podpisywania aktu notarialnego w kanciapie, stanowiące pewnego rodzaju aluzję do wstąpienia przez Polskę do Unii Europejskiej, kończąc to na bigosem przepijanym wódką, który ze względu na swoje germańskie podwaliny pochodzeniowe może być interpretowany jako inwazja na polskie organizmy, rozbijające je od środka i zmuszające je do pewnych działań.
Teraz odstrzelę ci palec.
To nieprawda, że ten bigos zaszkodzi.
I choć sama symbolika bigosu mogła zostać przeinterpretowana przeze mnie, to fakt tego, że bigos zaszkodził, wydaje się być niepodważalny, ponieważ poza samym spustoszeniem w organizmach gości, sam bigos prowadzi do wyjawienia pewnej tajemnicy, która wychodzi na jaw w momencie jego schowania. Jednak wracając do samego trzonu wesela,
Wieś niewymownie piękna, inspirująca, woń krowiego łajna, wszechogarniająca. Cały ranek z tobą.
Chcieć, a nie chcieć to jest to samo. Nie chcieć znaczy chcieć, nie chcieć.
czyli samego wydarzenia, jakim jest wesele. Samo wydarzenie zdaje się zanikać, gdyż kontekst, w jakim samo wesele jest osadzone, bardzo szybko przejmuje stery filmu, wchłaniając widza w oglądaniu kolejnych to perypetii między bohaterami. Jednak by chcieć skupić się na samym weselu i tym, z czego ono wynika, najprostszą i najbardziej oczywistą odpowiedzią może być podjęcia pewnej decyzji. Bo tak oto w wyniku zajścia w ciążę przez pannę młodą, Wojnar, miejscowy badylarz, decyduje się wyprawić olbrzymie wesele, by z jednej strony przekuć wadę w sukces, a z drugiej strony utrzymać swoją pozycję. Lecz poza samym faktem wyprawienia wesela, Wojnar staje się być niekonsekwentny i podejmuje szereg decyzji, które mają na celu obniżenie kosztów wesela lub po prostu wydłużenia okresu spłaty kosztów nakładu, poczynionych to przez kolejne osoby. Czy to przez panią gospodarz organizującą wesele w siedzibie Ochotniczej Straży Pożarnej, zakupie wódki ze Słowacji bez akcyzy, zapłacie zespołowi, i to jest zakupem prezentu ślubnego, który bardzo szybko przeradza się w element destrukcyjny. I tak, takie, a nie inne decyzje w konsekwencji powodują podjęcie do kolejnej decyzji, które w bardzo szybkim czasie prowadzą do zanegowania poprzednich decyzji, sprowadzając bohatera do miejsca, w którym dzieła Wyspiańskiego oraz symbolu utraconego rogu.
Spierdalajcie. Wszyscy.
Spierdalajcie.
Biały miś dla dziewczyny, którą kocham i kochać będę wciąż.